O kurwa mać, stary. Co to jest? Olej? No nie jest tego.
To jest paliwo.
To jest paliwo? <laughs> Jedziemy. Oj. To nie jest najgorsze. W sensie, <laughs> wolałbym mieć na sobie to niż nic. I nawet można to przyodziać.
Ja to jest wygodne.
No, moje też. Start!
Kontakt przód!
Kontakt przód!
Tak drzwi patrola pokonały cię dziś. Wydaje mi się, że tak. Zajebałem się, bo karabin mi przez tłumik nie wyszedł i jebałem ryjem w karabin. Jeszcze raz.
Razem założyliśmy firmę, która zajmuje się produkcją durszlaków. I teraz Wam właśnie pokażemy, jak to się robi. Michale, ognia!
Witam, witam.
Przekazuję w Twoje ręce nagrodę iPhone XS, nowiutki.
Dziękuję bardzo.
Także no, a teraz daj go, bo dzisiaj go będziemy używać do testów. Tak wygląda iPhone, czysty strzał. Zobacz to, och, jest o wiele, o wiele większa dziura niż była przy czystym strzale na iPada. Dobra, siadła mocno w dziurę po brenece.
Chyba zgasło, co? O, poszło!
Teraz zrobię to, co każdy odpowiedzialny użytkownik broni często robi, czyli pozamieniamy części w naszych pistoletach. <laughs> Zobaczcie to. Lufa od Glocka. Od Glocka 19X. Ona jest jak stworzona do tego pistoletu. I sprężyny też weźmiemy sobie od Glocka. A co? Zaszalejmy. To akurat nie jest zaskoczenie, że tutaj będzie dobrze pasować. No i ten zamek wygląda, jakby był złożony, jakby tak miał funkcjonować. Zobaczymy, czy damy radę najechać tutaj i złożyć pistolet. Jak dla mnie działa bez zarzutu.
Komuniści niewiele rzeczy zrobili dobrze.
Ten jest dobry, stary. Weź sobie. Fajny na tą pogodę.
Tu, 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 tu. Wodę, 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 wodę! Wodę! Szybko!
Opa! Aj, opa! Maksiu, weź zapierdol. Ty jesteś silny. Pali mnie?
Nie, nie pali, nie pali.
Nie pali mnie? Dobra, podoba mi się, ale już nie chcę.
Kontakt przód! Kontakt przód!
Chodź tu, Wasily, nie uciekaj. Dobra, schował się. Dostał.
Ej!
<laughs> Zajebiście.
Działa, mamy to. Czyli pancerz dał swoje zadanie, tak?
Jasna cholera, jaki piękny. Koźlarz babka. Z magazynkiem.
I mój faworyt, najlepsza kłódka na rynku. Słuchajcie, nie wiem, czy <laughs> to jest metal. Brzmi jak metal, ale ona waży <laughs> kilka gramów. <laughs> Dobra, i ona działa w ten sposób. Ok. To będzie mocny zawodnik. Dobra, tutaj widzimy, że można zapiąć sobie jakiś zamek, tak? Można złączyć nią łańcuch <laughs> i można jeździć na motorze. Na motocyklu, <laughs> przepraszam. Możesz jeździć sobie po prostu. I tutaj też pan jedzie sobie na motocyklu z zawrotną prędkością. Próbuję ukraść, nie? Próbuję ukraść. I nagle odstrasza mnie alarm. Odwołanie alarmu. Wszystko. <laughs> Poszła. Dobra, next target. Uff. W tej rundzie doszło do szybkiej eliminacji dwóch kłódek. Fajnie ci leci. Teraz poszło.